Siema widzowie, dzisiaj pokażę wam, jak działa nowa postać Harbor, bo zaprosił mnie do zamkniętych testów. Generalnie już widziałem i uważam, że jest dopierdoloną postacią, szczerze. Nie, Michał? Fajna jest.
Zajebista.
A i zapomniałem powiedzieć, w momencie wrzucenia tego filmu jest również stream na Twitchu, na którym gramy sobie nową postacią już piątki, więc wbijajcie. Generalnie w całym filmie macie timestampy, najpierw pokażę wam, jak te umiejętności działają w tej postaci, później zagram jeden na jeden z Michałem, żebyście mogli ją mniej więcej zobaczyć w akcji, później pokażę wam karnet i na końcu zobaczycie sobie nowe menu w Valorancie całe, bo tam też się dużo zmieniło. Dobra, więc tak, patrzcie, generalnie mamy cztery umiejętności. Pierwsza umiejętność wygląda tak, tyż. Jest to taka fala, która przechodzi przez ściany, czyli jeżeli jak ja sobie stoję tu, mogę puścić sobie ścianę i ona przychodzi, to wizję zabiera, to znaczy zabiera wizję, no nic nie widzicie jakby przez to i dodatkowo jak trafi wroga, to go slowuje. Weź rzuć, widzisz? Widzisz? No, rzuć jeszcze raz. Jak, jak rzucicie, to jestem przez chwilę zeslowowany, jak widzicie. Dodatkowo jak rzucicie sobie tego walla na przykład tutaj, możecie kliknąć jeszcze raz tą umiejętność i go zatrzymać, przez to jest taki smoke jakby mini. Bardzo spoko umiejętność. Druga, to jest taki smoke, taki dosłownie okrągły i dodatkowo nie możecie przez niego strzelać. On blokuje strzały, ale haczyk jest taki, zobacz Michał, rzuć to, próbuj strzelać. Jeżeli wystarczająco dużo zaczniecie w niego strzelać, to on w końcu pęka i się kończy. Czyli jeżeli rzucicie sobie tego smoke'a samego i on będzie sobie stał i zabierał wizję, to on sobie stoi dość długo. Ale jeżeli ktoś zacznie do niego strzelać, to może go zniszczyć i wtedy się chowa. No i oprócz tego nic nie robi, nie slowuje nic. Kolejna umiejętność to jest coś jak ściana Viper i możecie nią tak rysować jakby na mapie. Patrzcie, możecie taką zakręconą robić i jest wszędzie ściana i ona dodatkowo aż tam na samym końcu się stawia. Czyli tą ścianę możecie normalnie przez ściany stawiać i ona też slowuje wrogów. Czyli jak ja zrobię coś takiego, to mogę tak totalnie taką pojebaną, pokręconą ścianę zrobić. Ona jest bardzo długa. Ona nie blokuje strzałów, ale jak w nią wejdziecie, to slowuje was. Widzicie, jak ktoś przez to przejdzie? Slowa dostaje. Ta ultimate to jest coś, kurde, takie połączenie Breacha i chuj wie czego, szczerze. No bo rzucacie tego ultimate'a i w całym rejonie tutaj wszyscy przeciwnicy co jakiś czas będą stuna dostawać. O, patrzcie, widzicie? I wszyscy przeciwnicy w tym rejonie co jakiś czas z nieba będzie na nich stun leciał i będą go dostać. Wyrzuć to we mnie. O, jest taki ogromny ten. O, i pyk stunik. Oczywiście da się z tego wyjść. O, da się to łatwo uniknąć, ale biorąc pod uwagę, że to może stać pięć osób i wszystkie strzały będą leciały we wszystkich, to wydaje mi się, że to takie łatwe do uniknięcia nie będzie. I dodatkowo chyba ten rejon się zmniejsza z czasem, nie? Nie, widzisz, on do przodu idzie cały czas lekko po prostu. Czyli taka jak taką falą, idzie lekko do przodu. No, czyli mamy proste umiejętności. Ściana, która slowuje i możecie ją zatrzymać, działa jako smoke. Kolejny smoke, który zasłania i możecie go zniszczyć i nie przypuszcza strzałów. Wall jak Viper, który mega daleko leci, naprawdę mega daleko leci i jest bardzo długi. No i Ultimate, który jest takim trochę ultimate'em Breacha, który napierdala we wszystkich gejzerami jakimiś wodnymi, które stunują. Więc tak wygląda postać, a teraz sobie zobaczcie, jak wygląda w akcji jeden na jeden. Uważam, że jest bardzo spoko.
Dojebanie ta fala wygląda, co?
Ja pierdolę, to przez całą mapę przechodzić normalnie.
No, przez ściany. I ona slowuje chyba. Prze przez tą kulkę się strzelać nie da.
A mam wrażenie, że ta postać jest bardzo powolna taka. Wszystkie umiejętności są takie powolne.
A, przez, bo przez tego smo przez smoka tego, przez tą kulę strzelać się nie da.
Aha. To przez to... Aha. A czekaj, ja?
Nie wiem.
Ja nie mogę w twoim strzelać, a ty we mnie możesz?
Nie, byłem w środku kuli. Ani nie możesz, wiesz, ani w swoje nie możesz strzelać, ani w twoje. Ja też nie mogę przez nią strzelać.
To czemu mnie zabiłeś, jak byliśmy w tej...
Nie, w środku byliśmy, nie, w środku możemy strzelać, ale przez jakby przez jej powłokę nie można strzelać.
No.
Ta powłoka blokuje strzały. Czaisz? Przeszedłeś pewnie gdzieś. Tak myślałem, kurwa, że przeszedłeś właśnie.
Minus sto dziesięć.
No. Ale pod... Ej, podoba mi się ta postać.
A, a nie mam pieniędzy cały czas.
Podoba mi się ta postać. Ja mam wrażenie, że oni w tym Valorancie jakby teraz coraz lepsze postacie robią, szczerze.
Tak, już nie ma takich, takich raze, nie?
Tak, tak, tak. Bo... Tak, bo... Wcz...
Że ci nie rozjebie to na hita.
Tak, wcześniej takie postacie były takie strasznie, mam wrażenie, tak podobne do siebie, takie wiesz, takie bez charakteru i w ogóle, a teraz ta postać jest, bardzo mi się podoba, szczerze. Czy będę nim grał, czy nie, nie wiem, ale podoba mi się. To jest tak dziwne, że nie można strzelać przez to. A, i ten wall slowuje jakby.
Nie widziałeś?
Tak, tak, przez chwilę ręka ci wystawała jakby, przez sekundę. No, ja mam wrażenie, że ta postać będzie wchodziła zamiast Viper, tak jak mówiłem wcześniej na kompie. Że to nie będzie główny smoker, ale zamiast Viper będzie zajebisty z jakimś innym smokerem. Takie mam wrażenie. A ten ult to co robi? <laughs> Kurwa, co się dzieje? <laughs>
Nie!
Zobaczę, jak się retake'uje tym.
Spike planted.
A tego ulta użyłeś. I co to robi? A, jakiś z...
Co to zrobiło ci?
Jakiś gwiazda spa z nieba na mnie spadała.
Miałem umiejętności wyciągnięte.
<laughs> Ta, użyłam w mainie. I co? O, stun na ciebie leci taki z nieba.
Stun.
I na każdego... O, patrz, znowu...
I znowu.
O kurwa!
I znowu.
Kurwa, co jest? A, rzucam ścianę. Ale ta ściana jest mega duży zasięg ma. Strasznie duży zasięg ma ta ściana w ogóle. Kurwa, zajebista ta postać na wejścia. Mega mi się podoba. Nie mam umiejętności żadnych.
Ja nic nie widzę dosłownie.
A dziwne, że przez tego smoka nie można strzelać, to się mega mocno wydaje. Kurwa, nie miałem broni w ręku. I pa, mida też mogę spikować dzięki temu, pa. Widzisz? I teraz mogę sobie spikować. Kurwa, jakie full auto odpaliłem. Fajne, podoba mi się.
Dziwny dźwięk jest... Dziwny...
A i że ja przez cały, przez cały czas miałem niebieski ekran?
Dziwny dźwięk jest, jak ten smok się kończy, takiego szkła pękającego. A, bo to przez ścianę można tego normalnie puszczać.
Aha!
<laughs> Znowu ci ręka wystawała.
Jak ty mnie widzisz? Nie no. Myślę, że w rogu będziesz.
Ciekawa, ciekawa postać.
No, tym...
Kurwa, mogę ci kosę włożyć na koniec w sumie.
Już się miałem obracać.
Fajna postać, bardzo fajna. O, nowy Victory Screen. Jeszcze tak wygląda.
To jeszcze, jeszcze zobaczę ten karnecik.
Fajnie to wygląda.
Ale ten, uważam, że to jest zajebiste, zajebiste jest to menu.
Dobra. Dobra, widzowie, więc nowy karnecik dla was. Co myślisz o skaucie pierwszym? Git nawet, nie?
Kaucik taki...
Git. Da, przejdźmy, przejdźmy w miarę szybko, bo tutaj nie ma co się zastanawiać.
Fa fajny, fajny. Dobra, drugi to to...
Jakaś przywiecha.
O, masz na piąty masz Judge'a. Taki fajny.
Karta. A Judge jest ładny. Te Judge mają chyba cztery wersje kolorystyczne, czekaj.
I Guardian jest...
Nie, nie, te Judge nie mają. Co jest dalej? Guardian jakiś?
Masz Guardiana na dziesiątym, na piętnastym masz Bulldoga.
Jakieś karty. O, jako ta kurwa, sowy dojebana karta na dziewiątym.
Na dziewiątym.
Jakiś Guardianik.
Fajna.
Karta. Jakiś Surrender. Przywiecha. Spoko.
Shorty jest fajna.
Ty, ale te skiny, te skiny, właśnie szeryf, nie?
Masz Rebor... Ten szeryf.
Na szesnastym.
Szeryf.
Dojebanie, co? Dojebany jest ten szeryfek.
Taki, taki do Iona podobny.
Tak, no, bardzo ładny. Taki Ion, ale bez obudowy. <laughs>
Na Vandal jest fajny, za dwudziesty piąty.
Czekaj, no nie spoileruj mi, idę już tam.
A bo ten, widzisz.
No, patrzę po kolei te przywiechy i wszystko. No ładny jest Vandal. A zobacz, te Vandale mają chyba wersje kolorystyczne, nie? Tak, Vandale mają różne wersje. O kurwa. Ta kolekcja Gwiezdna ma różne wersje kolorystyczne. Bardzo ładne. Tutaj jest Vandal. E, dobra, co jest dalej? Jest jakaś karta Yoru.
No na trzydziestym masz tego, y, pompę.
E, spraye. Ładna jest ta kolekcja, bardzo mi się podoba ta kolekcja ta z pompami.
Na trzydziestym piątym to jest taki Spektrak Vandal.
No, widzę. Ta karta Omena jaka jest zajebista na trzydziestym ósmym.
No nic specjalnego tu nie ma, no karnet jak karnet, nie?
Budynek. No, ale skinki... Ty, o, ale Opek?
Ale operator zajebisty.
No właśnie, nie? Ładny ten Opek.
Kurwa.
Szkoda, że animacji nie ma pewnie żadnych, ale ładny, ładny ten Opek. Bardzo ładny.
I kosa, a i kosa chujowa. Nie podoba mi się.
Kurwa, zno, znowu ta łapa kosa.
No.
No, nie jestem fanem tych animacji. A chyba poprzednia też była taka ostatnio w karnecie. Szkoda, szkoda, bo ta z kolekcji skinów miała potencjał na jakąś fajną animację na kosie. Ostatnio jaka jakiegoś agenta zapowiada i tak to wygląda. Albo mapę może nową, to wygląda jak to są jakieś ruiny, to może jest jakaś mapa. Albo jakiś agent z kwiatami i leczeniem. Może Zaira.
No nie wiem, ale spoko Battle Passik. Dobra, jeżeli chodzi o całe menu, jeszcze wam pokażę, bo jest nowe menu w gierce, jak widzicie, no gra jest całkiem inna. Wygląda to wreszcie jak gra komputerowa, nie jak beta testy jakiejś gierki z menu starym. To menu wygląda tak. Tu macie waszą karierę. Jest dość podobna, ale jednak jest trochę inaczej. Sklep wygląda tak. Tutaj home. Ja sam się jeszcze nie do końca ogarniam w tym wszystkim. E, tutaj jest Battle Passik, to widzieliście, jak to menu wygląda. Kolekcja wygląda tak. E, dalej jest agenci. I na samym końcu oczywiście sklepik, Riot lubi najbardziej. No spoko wygląda te menu, takie duże te wyzwania, trochę jak na wersji jakiejś telefonowej. Ty bez kitu, może te nowe menu to jest nastawienie do tej wersji Valoranta na telefon, żeby też była gierka i żeby podobnie wyglądała, bo są w sumie takie duże przyciski, te wyzwania są dość duże, co tak dziwnie trochę wygląda. No ale spoko, no tak wygląda nowe menu i nowa zawartość gry. Piszcie, co myślicie i przypominam, że teraz jak wrzuciłem film, jest też stream na Twitch, więc możecie wbić i sobie pogramy już zwykłe kompetytywy na ludzi pięć na pięć nową postacią. Piszcie, co myślicie, trzymajcie się, siema.